Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam się ja, Bartosz Bąkowski, miło mi w moje urodziny e, i wita się z nami.
Edi Pyrek, dzień dobry, wszystkiego najlepszego.
<laughs> A dziękuję bardzo. E, Zaczynamy teraz w innej formie, będziemy rozmawiać na dany temat po pięć minut, więc e, pierwszy temat może pomówmy o psychodelikach i co się dzieje na świecie, jakie są ruchy na świecie związane z psychodelikami i to, co się dzieje w Polsce.
E, miałem okazję kilka lat temu poznać niesamowitego faceta, nazywa się Rick Doblin. Facet miał jakieś trzydzieści lat temu wizję na L S D i M D M A, mm, że należy doprowadzić do, mm, że jeżeli chcemy zmienić świat, to należy doprowadzić do demokratyzacji mistycyzmu. Czyli dać ludziom możliwość doświadczenia oneness, spotkania z absolutem, bo tylko to zmieni.
Mhm.
I chyba trzydzieści lat poświęcił Rick na zebranie, nie wiem, pięćdziesięciu czy siedemdziesięciu milionów dolarów. Założył fundację MAPS, która zajmuje, doprowadziła teraz do legalizacji M D M A. Więc M D M A, czyli ekstaza, jest już na trzecim poziomie, mm, e, prób w Stanach, teraz też w Europie. No, z powodu...
Czy jeszcze nie jest jakby legalny, tylko jest na ostatnim stadium.
Nie, będzie, będzie, ale już jest kilkuset terapeutów przećwiczonych.
Okej.
E, e, wiadomo, to była rozmowa przed wirusem, e, i zakładał, że do dwa tysiące dwudziestego piątego tylko w Stanach powstanie około stu pięćdziesięciu klinik zajmujących się terapią wspomaganą psychofarmakologicznie. E, jak mówię, już jest kilkuset terapeutów wyszkolonych, którzy, e, z tym pracują. E, skuteczność jest niesamowita. I w ogóle, aha, i dlaczego o tym mówię? Dlatego, dla, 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 dlaczego mówię o Ricku? Dlatego, że dzięki jego pracy, e, w dwudziestym, za rok, przynajmniej teoretycznie, ma dojść do legalizacji M D M A.
Mhm.
W tym samym czasie powinno dojść dwudziesty, dwudziesty pierwszy rok, powinien, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi powinno dojść do legalizacji psylocybiny i mniej więcej w tym samym czasie, mm, prawdopodobnie L S D.
A czy psylocybina jest w tym momencie na drugim, czy też na trzecim etapie?
Na trzecim. Na trzecim.
Też jest na trzecim.
Z tego co wiem, na trzecim, na, na, na szybkiej ścieżce do legalizacji, bo się okazało, że jest super narzędzie do pracy z depresją.
Okej. Jasne. Ale tak samo P T S D, to wydaje mi się, że tutaj to też wygrywa.
A, ale tak, to właśnie, to, to właśnie tu miał, Rick miał super sytuację, no bo on zaczął się zastanawiać, jak ma doprowadzić do, do delegalizacji M D M A, e, i doszedł do wniosku, próbował różne rzeczy i w pewnym momencie, e, wpadli na to, że trzeba, st-, e, st-, żeby wprowadzić to legalnie, no to najlepiej mieć, wyciągnąć takich tego rodzaju pacjentów, którzy, em, których jest dużo, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, no i których jakby są to powszechnie akceptowane i nie będzie to traktowane jako, jako grupa hipisów, która chce się urąbać. No i skoncentrował się na, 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 mm, y, ofiarach P T S D, czyli najczęściej na żołnierzach, ale P T S D, czyli trauma pourazowa, także dotyczy gwałtów, ciężkiego rozwodu, jakiejś ciężkiej śmierci, ciężkich warunków. Tak naprawdę to, co teraz się dzieje, przez co my teraz przechodzimy jako świat, no to ta, to jest już.
To też będzie można później...
Się okazało, że M D M A świetnie działa na P T, na, działa nie tylko na P T S D, ale także to, co się teraz dzieje, to my będziemy mieli traumę pourazową.
Okej.
Tak naprawdę, bo nas kompletnie to rozwali, czyli wszyscy, wy-, większość z nas wyjdzie po, po koronawirusie z traumą.
Okej. Jasne.
I najlepsze narzędzie na dzień dzisiejszy jest M D M A. Znaczy nie M D M A na zasadzie, wiesz, wzięcia i po prostu sobie polecisz, tylko na terapia. I to jest ta różnica, bo tak naprawdę czy L S D, czy psylocybina, czy M D M A, e, e, Zmieniasz, nie zmieniasz lekarstwa, nie zmieniasz narzędzia, nie zmieniasz medycyny, tylko zmieniasz sposób podejścia do tego, sposób pracy.
Jasne. Tak, interpretacja jakby później.
Tak interpretację to, co, co, to, co z tym robisz.
To wydaje mi się, że właśnie najważniejszy jest ten etap poza zażyciu, kiedy można to zinterpretować.
Prowadzenia, nie, nie tylko, to jest prowadzenie. To jest, im wyszło, żeby ci wyjaśnić, dlaczego to jest, dlaczego to będzie zaraz legalne i dlaczego to tak dobrze działa.
Mhm.
Ponieważ w wypadku traumy pourazowej po pięciu latach terapii jest dwadzieścia trzy procent skuteczności. Tutaj po trzech sesjach M D M A, połączonej z dwunastoma, razem trzy sesje M D M A plus dwanaście sesji terapeutycznych, co zajmuje mniej więcej trzy miesiące, więc po trzech miesiącach pracy w pierwszej, na pierwszym poziomie badań wyszło im, że mają osiemdziesiąt trzy procent skuteczności. Czyli po prostu kosmos w ogóle, rozumiesz?
Tak, tak.
Tutaj zamiast milionów wydawania i lat nieskutecznych terapii i brania różnego rodzaju chemii, którą sobie kasujesz mózg, tutaj masz, nagle się okazało, że można zastosować M D M A, które, jak się okazało, praktycznie mówiąc nie ma efektów ubocznych.
Mhm.
A, i to jest niesamowite, bo mamy, stoimy przed momentem, kiedy świat zostanie kompletnie zmieniony. Świat będzie zmieniony między innymi dlatego, że będziemy mieli dostęp do halucynogenów. Bo jeżeli popatrzysz na największe firmy na świecie, Apple, Google, Harley nawet, Nike, Disney World i tak dalej, i tak dalej, jeżeli wejdziesz w historię, to się okazuje, że większość tych firm została stworzona pod wpływem środków halucynogennych.
Mikro, da, mikro, tak, dawkowo.
Nie, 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 normalnie. Przecież Jobs stwierdził, że gdyby nie kwasy, to po prostu kwasy były najważniejszym doświadczeniem w jego życiu. L S D spowodowało, że on tak naprawdę zaczął działać. Przełożyło mu się na tyle w głowie, że, że stworzył Apple'a. Google. Chłopaki jeździli na Burning Mana i wiadomo, że używali środków zmieniających świadomość w dużym stopniu, żeby stworzyć.
Mhm.
O, jeszcze mamy kilka, chwilkę, bo troszeczkę wcześniej zaczęliśmy, ale już.
Mhm.
No, prawie nam się udało, przepraszam bardzo. Musimy to odrzucić.
A, dobra.
Ok, już. E, troszeczkę przedłużając, ale, ale niewiele. E, czyli tak, niedługo to będzie legalne i to będzie legalne i to doprowadzi do, do zmiany świata. Bo z jednej strony będzie nas, wyleczy nas z traumy, jest duża szansa, że wyleczy nas z tych traum, które nas teraz napotykają, między innymi z powodu koronawirusa, ale co ważniejsze, spowoduje to, że ludzie będą mieli dostęp do innego spojrzenia na świat.
Mhm. Jasne. To wydaje mi się science fiction.
I zaczniemy, i teraz tak wyobraź sobie, że nie, że grupka jakichś fascynatów, e, psychonautów e, zarzuca jakiś towar, tylko nagle jedna z najbardziej skutecznych terapii, do której na początku będą mieli właśnie pewnie żołnierze, P T S D, gwałty i tak dalej, ale to działa super na re-, relacje.
Mhm.
E, na wszelkiego rodzaju właśnie większą, dużą ilość problemów psychicznych, oczywiście razem z terapią, a nie wzięcie, żeby sobie polecić. Teraz sobie wyobraź, że to będzie tak jak aspiryna.
I teraz nagle wyobraź sobie, że będziesz spotyk- ludzie, którzy będą budowali świat przyszłości, bo to, co się teraz dzieje, zmieni nas, będą budowali ten świat w oparciu o wizję na kwasie.
Mhm.
Będą budowali ten świat w oparciu o doświadczenie oneness i miłości, które daje ci M D M A. Czyli nagle, jeżeli tylko z tego punktu widzenia popatrzymy na zmiany, które nas czekają i w połączeniu z tymi halucynogenami, które będą legalne, kosmos. Nie wiemy, dokąd dojdziemy.
Jasne. To jest niesamowite.
No.
No dobra. To pierwszy odcinek za nami. Dziękujemy bardzo.